Prezes, a wszystko samemu trzeba robić. Taki tu prezes, kurde no. Znowu brudny stół i weź tu rób. Ej. Cześć! Witam Cię na kanale Cięte Newsy i zapraszam na gorące wiadomości z branży stolarskiej, meblarskiej i drzewnej. Zaczynamy! Chemicy stworzyli hybrydowe drewno, które łączy naturalną celulozę z tak zwanymi sieciami metaloorganicznymi. Materiał pochłania CO2 z otoczenia i tym sposobem twardnieje. Naukowcy najpierw usuwają z naturalnego drewna dwa główne składniki. Mowa o ligninie oraz hemicelulozie. Może ono dzięki temu pochłaniać duże ilości dwutlenku węgla. W następnych etapach chcemy opisać proces pochłaniania CO2 oraz opracować analizę ekonomiczną, aby zrozumieć skalowalność i potencjał komercyjny materiału, mówi profesor Rahman z Rice University.